Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Ładna pogoda dzisiaj, słoneczko świeci, niby już prawie zima, ale można wyjść się przewietrzyć. No i postanowiłem zadbać o, o ten swój tutaj trawnik, żeby te liście, które spadły, co prawda tylko z brzus, no ale i tak trzeba to wyczesać. Wyczesać trzeba dlatego, wygrabić, e, dlatego że te liście, które, te, które tutaj opadają, no zalegają na tym trawniku. Jeżeli one będą zalegały przez zimę, przygniecie to jeszcze śnieg, te liście zaczną przegniwać, tak? Bo no to jest, to jest naturalna rzecz, że jak liście spadną, zaczynają gnić. Jeżeli zaczynają gnić, wchodzą y, grzyby, które pomagają y, tą materię rozkładać. No i tak zaczną też rozkładać nasz trawnik. Po drugie, liście będą przykrywać źdźbła trawy, które pod spodem zaczną też gnić. No i przez cały rok dbaliśmy o ten trawnik, nawoziliśmy, podlewaliśmy, kosiliśmy. Każdy, kto ma trawnik, wie, ile trzeba włożyć w pracę, żeby ten trawnik wyglądał ładnie. No i zaniedbamy go późną jesienią, nie zgrabimy liści i okaże się, że na wiosnę tra- trawnik jest tragiczny i będziemy się zastanawiać, czy nie założyć nowy trawnik. Stracimy pieniądze, stracimy nasz czas z roku wcześniejszego, który włożyliśmy i w pielęgnację tego trawnika, więc poświęćmy chwilę, zgrabmy te wszystkie liście, czy to są od brzozy, czy to są od klonów, od orzechów, z czegokolwiek. Liście nie mogą zalegać na trawniku, musimy je zgrabić, bo naprawdę trawa nam pod nimi zgnije i nic z tego nie będzie. Ja używam akurat tutaj takich fajnych grabi. Kupiłem sobie za nieduże pieniądze, wszędzie możecie kupić. Mają regulację, możecie używać plastikowe. Jednego roku też używałem także kosiarkę. Ustawiłem na maksymalnie podniesioną do góry i te liście po prostu sobie kosiarką. Możecie używać też, jak macie naprawdę bardzo dużo tych liści, są grube, możecie używać dmuchawy do liści, żeby albo to wydmuchać, albo po prostu ustawić drugą stronę i wciągnąć, tak? Co jeszcze warto wiedzieć? Na zimę nie zostawiajmy trawnika przyciętego na dwa centymetry, bo ta trawa może nam przemarznąć, może, może sobie nie poradzić zimą, nie przeżyć i będzie problem na wiosnę. Zostawiajmy takie pięć do ośmiu centymetrów trawę, troszkę wyższą, także jej będzie lepiej, będzie jej cieplej, będzie jej to pomagało przezimować. No i co? Po takim wygrabieniu tych liści wygrabiają się też gdzieniegdzie suche źdźbła trawy, kompostownik albo brązowa, brązowy worek i na biodegradalny. A ja Was pozdrawiam i do kolejnego odcinka. Cześć, trzymajcie się.